Jeżeli Państwo pozwolicie, to ja pozwolę sobie na zaprezentowanie niniejszym wspaniałości mocy, jaką przynosi nam nowa gazetka Biedronki, która bez liku promocji zawiera, które niejednego ukontentują. Jak więc ten tydzień zapowiada się w najpopularniejszym sklepie w Polsce? W pierwszej kolejności rzecz niezbędna, jak nie najniezbędniejsza. A każdy to potwierdzi, kto niedawno się obudził, a nie zaprzeczy nikt temu, kto miał okazję przeżyć choć jeden poniedziałek w życiu. Mam na myśli rzecz jasna kawę, która niczym kroplówka dla nieprzytomnego niezbędna jest każdemu, kto próbuje postawić się do pionu w jesienny poranek. Ważnym jednakże jest to, że kawa ta w promocji do kupienia będzie. Docenią to zarówno miłośnicy kawy popularnej, takiej jak Café d'Or, ale i smakosze rozkoszujące się bogactwem smaków i aromatów kawy Jacobs. Obie te marki bowiem promocją są objęte. Do tego w przypadku tej drugiej liczyć można także na dodatkowe punkty w ramach akcji słodziakowej, w której to akcji znajdziecie także koleżankę wspomnianej, a mianowicie kawę Tchibo. To oczywiście nie wszystkie ciekawe promocje, jakie znajdziemy w Biedronce w tym tygodniu, ale zanim im się dokładnie przyjrzymy, spójrzmy na produkty, które nie są codziennością. Mam tu na myśli przede wszystkim okres dyniowy. W ogrodach dojrzały właśnie te przecudaczne warzywa i pojawiły się w naszych sklepach. Niechybnie więc pojawić się powinny także w naszych kuchniach i na naszych stołach. Począwszy od mojej ulubionej zupy dyniowej, którą lubię lekko pikantną i zrobioną z dyni, przypieczonej nieco na ruszcie. Poprzez kompoty i przesmaczne ciasto dyniowe, które nie dość, że smaczne, to odpowiednio przyrządzone może być także zdrowe i dietetyczne. Nie są za to dietetyczne niestety rogale świętomarcińskie i nie jest to ich jedyna wada, a największa z nich jest to, że znikają ze stołu szybciej niż się pojawiają świeże. Zatem spodziewam się nieco nerwowej atmosfery, gdy kolejki jak zwykle ustawią się po te niezwykłe wypieki. Niezwykłe są także w Biedronce wędliny marki Kraina Wędlin. A dlaczego? Ano dlatego, że wyobraźcie sobie Państwo, że to hit sprzedaży, a na naszych stołach wędliny tej marki znajdują swoje miejsce praktycznie codziennie. Czym zawdzięczają sobie swój sukces wędliny z Krainy Wędlin? A na to pytanie to już Państwo mi odpowiedzcie, bo ja mogę mówić tylko za siebie i mogę tylko powiedzieć, że mi smakują. Ale dlaczego są ulubione dla milionów, to ja już nie mam głowy, aby to ocenić. Jeżeli więc może Państwo znacie na to pytanie odpowiedź, to chętnie ją poznam.
Tymczasem zapraszam do Biedronki, bo jak widać warto się tam wybrać w tym tygodniu. Każdy też znajdzie pewno swój powód, aby to zrobić. Ja już kilka znalazłem i są one dla mnie wystarczające. Natomiast Państwu życzę udanego tygodnia, miłych zakupów i złotej polskiej jesieni. Do usłyszenia, a być może także do zobaczenia w Biedronce.
Farba termointeligentna CIQ. Cieplej w zimie, chłodniej latem.
Aby zamówić farbę CIQ, wejdź na link na ekranie lub w opisie filmu. Możesz też wybrać inną gazetkę swojego ulubionego sklepu.